Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Właśnie biegnę na zakupy. Jest piękna pogoda, takie błękitne niebo. A ja pokażę Wam osiedle, na którym tutaj mieszkam. Jest tutaj bardzo ładnie i bardzo są zadbana jest ta przestrzeń, gdzie jest zieleń. Jeszcze raz witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na kawę ze mną. A ja witam Was z tarasu. Właśnie wróciłam z zakupów, gdzie musiałam kupić przede wszystkim dla mnie mrożone maliny, jogurt naturalny. To jest takie moje ulubione danie, które jem codziennie. Troszkę płatków owsianych do tego, troszkę miodu i to jest taki mój ulubiony deser. I jeszcze inne zakupy, między innymi kupiłam też przepiękne tulipany. No niestety tym razem nie było dużego wyboru, ale te mi się bardzo podobały. Były dosyć drogie i troszeczkę jakby, no nie trzymają się tak, jak powinny się trzymać świeże tulipany, ale obcięłam im końcówki, namoczyłam w zimnej wodzie i może powolutku dojdą do siebie. A ja zapraszam Was na kawę ze mną. Dzisiaj, jak widzicie, jest przepiękna pogoda, jest tak cieplutko, naprawdę przyjemnie, ale jeszcze kilka dni temu było dosyć chłodno i zapraszam Was na spacer ze mną, bo ja nawet spaceruję wtedy, kiedy jest tak chłodno. Zapraszam. Dzisiaj spacer, ale jest tak zimno, że musiałam sobie założyć kaptur. Jest zimny, lodowaty wiatr. I gdzie ta wiosna? I trochę więcej wysiłku, czyli schodami do góry i schodami w dół. I od razu zrobiło mi się cieplej. Dookoła jest pusto, mało kto spaceruje, a też nie ma rowerzystów. Pod koniec spaceru zrobiło mi się bardzo ciepło, że nawet zsunęłam kaptur.
I tak wyglądają moje spacery. Staram się spacerować codziennie. Oczywiście nie robię jakiejś tam olbrzymiej ilości kroków, 10 tysięcy czy 12 tysięcy, nie. Jeżeli nie muszę i nie czuję takiej potrzeby, ale staram się te 5 tysięcy kroków zrobić, nawet jeżeli jest taki chłodniejszy dzień. Ja dosyć dużo chodzę po mieszkaniu, także nie liczę tych kroków, jakie robię w mieszkaniu, więc... Ale tak na zewnątrz, kiedy liczę te kroki, to staram się, żeby było to około 5 tysięcy i uważam, że to dla mnie wystarczy. Staram się też gimnastykować codziennie minimum 10 minut, porozciągać, coś tam ze sobą zrobić, a nawet ostatnio zaczęłam robić przysiady, bo usłyszałam w internecie, że rób tyle przysiadów, ile masz lat, czyli ponad 60 przysiadów, ale możesz je robić na przykład po 20 przysiadów, czyli 3 razy, a za czwartym razem tą resztę, czyli 4 lub 5. No i tak dzisiaj ponad 40 tych przysiadów zrobiłam. No nie udało mi się jeszcze zrobić te 60 parę, ale może te 20 parę do wieczora uda mi się zrobić i zachęcam Was też właśnie do takiej gimnastyki dla siebie. A ja dzisiaj przeprosiłam biżuterię z Hiszpanii. Założyłam sobie właśnie takie perły. Te perły nie były drogie, one kosztowały, nie wiem, może 18, może 24 euro, już w tej chwili nie pamiętam. Bardzo je też lubię, one są troszeczkę w takim różowym odcieniu. Te perełki są takie różowe, ale są bardzo ładne i teraz, kiedy już nie będziemy nosić szalików, więc można jakieś takie perełki nosić. Nie mam pereł za 300 euro i na pewno nie ubrałabym takich pereł na co dzień, a tak to nie boję się, że zgubię. I to jest najważniejsze. I dobrze się w nich czuję, obojętnie ile kosztują. Mam też te małe perełki, które kosztowały dosyć dużo, bo około 90 czy 80 euro. Z czerwonym oczkiem. Rzadko je noszę, dlatego że właśnie mają to zapięcie, które jest tak niebezpieczne i można je szybko zgubić. Nie polecam Wam właśnie kupowania z takim zapięciem. O. Bo naprawdę można szybko zgubić. Te perły, które kupiłam wcześniej na Majorce, dużo wcześniej, chyba 2 lata temu, czy 3 lata temu, <laughs> kosztowały, takie one kosztowały, mają zupełnie inne zapięcie, kosztowały prawie 120 euro. Są z kryształkami Swarovskiego. Noszę je bardzo często, nie boję się, kiedy mam czapkę, szalik, ponieważ przez to, że mają takie dobre zamknięcie, Więc jeszcze na szczęście ich nie zgubiłam. A w tym filmiku chciałam też Wam pokazać torebki, które będę nosiła też latem. Jest to oczywiście też na Waszą prośbę. Pokaż torebki, które masz, nie tylko te dwie, ale jeszcze inne. Jaka jest Twoja kolekcja torebek. Nie jest ciężko pokazać tą kolekcję torebek, bo albo jestem w Polsce, to mam w Niemczech, a jak jestem w Niemczech, to mam w Polsce. Teraz jak byłam w Polsce, przywiozłam sobie też jeszcze parę torebek z Polski, bo wiem, że tu będę troszkę dłużej, więc będę tutaj nosiła te torebki. Więc zapraszam Was do obejrzenia mojej kolekcji torebek letnich i nie tylko. A to kolekcja moich torebek, które przywiozłam sobie z Polski, a wszystkie kupiłam w Niemczech. Torebka vintage Louis Vuitton. Jedną z moich ulubionych torebek, torebek vintage, który kupiłam też w second handzie, jest taka torebka. Tutaj jest wykończona skórką, jest prześliczna. Teraz właśnie takie walcowe, w takim kształcie walca. Torebki są bardzo, bardzo modne, więc myślę, że będę miała okazję ją troszkę ponosić. Drugą torebkę, którą kupiłam w Düsseldorfie, też w second handzie. Jest to moja z pierwszych droższych torebek, które dorwałam w second handzie. Naprawdę one są teraz bardzo drogie, jeżeli by się chciało kupić taką torebkę normalnie w sklepie w cenie regularnej. Ja ją kupiłam w bardzo dobrej cenie. Ona ma już chyba 4 lata, ta torebka. Jest prześliczna. Niestety rzadko ją noszę, bo jak jest lato, to albo mam ją w Polsce, albo jestem na Majorce, albo mam ją w Niemczech, jak jestem w Polsce. Ale jest prawie jak nowa i myślę, że będę ją dalej z przyjemnością nosić. Także takie torebki. Inną torebką, którą bardzo lubię, którą zawsze mam w pracy, na spacerze czy gdziekolwiek, jest taka czarna torebka, malutka, ze skóry, którą kupiłam chyba w zeszłym roku w Zalando w Düsseldorfie, w takim sklepie Outlet Zalando. Bardzo fajna, bo jeżeli jestem w pracy, to przede wszystkim mam ją powieszoną. Mogę pchać ten tak zwany rollstuhl, czyli wózek inwalidzki, więc zawsze miałam tą torebkę ze sobą w pracy. Czy idę na spacer, czy idę na zakupy i mam ze sobą jakieś zakupy, czy też ten wózek zakupowy, to torebka jest fajna, mieści się do niej portfel, telefon i klucze. I wystarczy.
Także też bardzo fajna torebka ze skóry, nic się z nią nie dzieje. Kosztowała około 40 euro. I tą taką moją ulubioną torebką, która ma już ponad 10 lat, jest torebka Tommy Hilfigera, kupiona też w Düsseldorfie, ale chyba jeszcze żyła moja mama ponad 10 lat temu. Nic się z nią nie dzieje. Moja mama mówi, kupiłaś taką torebkę, czemu nie kupiłaś sobie ze skóry, tylko taką szmacianą, z takiej tkaniny, ale naprawdę jest leciutka jak piórko, nic się z nią nie dzieje, kompletnie nic, jest jak nowa. Tutaj możemy sobie przyczepić klucze, później ich nie szukamy i przede wszystkim jest bardzo fajna na jakieś wypady, wyjazdy, kiedy coś lekkiego musimy mieć, a tutaj schować sobie jakąś kanapkę czy wodę mineralną, więc jest naprawdę bardzo fajna też. I też ją lubię. Też jak widać ją tutaj mam ze sobą. Kochani, zapraszam Was do restauracji razem ze mną. Ja celebruję każdy dzień i wiem, że jeżeli się skończy 60 lat, nie 50, ale właśnie przekroczy się takie 60 lat, to należy celebrować każdy dzień, cieszyć się każdym, każdym dniem. I jeżeli mam okazję spróbować coś dobrego, pokazać Wam, zaprosić Was na razem ze mną, więc zapraszam Was do naszej ulubionej restauracji, do której często chodzimy, gdzie musimy zarezerwować stolik, bo restauracja jest zawsze pełna, na pyszne jedzonko. Ja później, jeżeli coś mi bardzo smakuje, to próbuję coś takiego właśnie podpatrzeć i zrobić też w domu, kiedy ja sama przygotowuję jakiś posiłek. Zapraszam. Dla siebie zamówiłam koktajl z krewetek na sałatce z ananasem i truskawkami, a do tego grzanki z masłem. Danie było naprawdę pyszne, będę próbowała odtworzyć je w domu. A tutaj mięso mielone z jagnięciny, wypełnione serem owczym z pieczonymi ziemniaczkami. A deser to lody waniliowe z gorącą czekoladą i mus czekoladowy. Jedzenie było naprawdę przepyszne w tej restauracji. Te krewetki, koktajl krewetkowy był no wyśmienity, nie wiem w jaki sposób zrobiony jeszcze na sałatce. Po prostu pychota. I do tego jadłam też mus czekoladowy. Na deser był mus czekoladowy.
Jedzonko przepyszne i nie dziwię się, że w tej restauracji jest zawsze pełno gości. A teraz zapraszam Was nie tylko na kawę ze mną, nie tylko na kawę, ale również na drugie śniadanie ze mną. Tutaj mam przygotowane drugie śniadanie. Jest to serek taki właśnie twarożek, granulowany, cebulka zielona czy cebulka dymka i pomidory. Są to małe pomidorki pokrojone i skropione jest to oliwą z oliwek. Sól, pieprz, oliwa z oliwek. Do tego mam ciemny chleb i tabletki. Suplementuję też magnez. Takie moje drugie śniadanie, na które nie miałam wcześniej czasu. Nagrywałam dla Was film, który po prostu <laughs> nagrał mi się, że w ogóle mnie nie słychać, więc mam nadzieję, że teraz jak nagrywam, to będzie mnie słychać. I tyle. Wybrałam się też na zakupy do centrum Kolonii i tutaj też Halo? Coraz więcej sąsiadów jest tutaj na tarasie, więc ja już będę kończyła moje nagrywanie i wezmę się za moje jedzonko. A Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmiki, za to, że jesteście, za Wasze komentarze i życzę Wam dużo zdrowia i celebrujcie każdy dzień, bo nie wiadomo, co będzie jutro. Do następnego filmiku. Pa, pa!